Cześć! Kanał już miał w mojej głowie tysiące wersji. Zaczęło, miało, miało się zacząć od mm, zwykłych horoskopów. Potem gdzieś tam, ponieważ y, jakości byczka są mi bliskie, y, stwierdziłam, że będzie to... W tle słychać mojego psa, który sobie chodzi i dyszy, bo jest upał. Stwierdziłam, że będzie to nie tyle o horoskopach, co o karmieniu różnych archetypów, różnych bohaterów, czyli będę mówiła o tym, jak najłatwiej i najskuteczniej karmić każdego z bohaterów, których mamy w sobie, w swoim życiu, których reprezentujemy i co robić, żeby nie głodowali. Jakich rzeczy unikać albo być może gdzie indziej kierować e, swoją energię, żeby ci bohaterowie po prostu kwitli i realizowali swoje cele i zadania i misje. A ostatnio przyszła do mnie jeszcze taka, jeszcze taka bardziej e, konkretna historia. Mianowicie, ponieważ pracuję dużo z, ze swoimi własnymi granicami, e, z, z mówieniem nie w taki sposób, żeby to było karmiące, ale też żeby nie, nie odrzucać siebie, nie odrzucać kogoś. To pomyślałam sobie, że będzie to też kanał o takim wracaniu do swojej mocy i o ekonomii mocy, o zarządzaniu tą mocą. Nie w takim sensie, żeby się yy, odkleić gdzieś w jakieś totalnie inne światy i czarować i, i, i mówić o niestworzonych rzeczach i wyobrażać sobie niestworzone historie, tylko o realnym zarządzaniu swoją własną mocą yy, w ramach tej energii, tych jakości i tych archetypów, które każdy z nas gdzieś tam ma w sobie. I oczywiście taki dobrze rozpisany horoskop, roz, rozrysowany i zanalizowany horoskop bardzo pomaga nam w odnajdowaniu tych bohaterów, ale tak naprawdę bardzo wiele czynników wpływa na to, jak wygląda ta nasza drużyna, kto tam rządzi, kto jest mocniejszy, kto jest słabszy. I ja będę się starała tak powolutku, bardzo na, luz- na luzaku opowiadać o właśnie każdym z tych archetypów O tym, jak on może wejść w swoją moc i właśnie jakie rzeczy go karmią, a jakie rzeczy go drenują. Będzie to głównie skierowane do kobiet, ale oczywiście nie tylko, jak zawsze wszystkie moje y, oferty y, kierowane są do wszystkich i do, do tych, kogo to zawoła. Natomiast ponieważ woła mnie ta, ta historia o tej mocy i o tym, żeby nią dobrze zarządzać, żeby ona była mocą w ciszy i w umiejętności mówienia nie wtedy, kiedy trzeba i odważnego mówienia tak, kiedy, kiedy jest na to czas. Dlatego ten kanał chciałabym, żeby był taką czułą rozmową z samym sobą, z samą sobą i ze wszystkimi aspektami osobowości, jaką, jakie można znaleźć, kiedy stawia się horoskop, ale nie tylko horoskop, można z różnych stron patrzeć na to. I takim czułym spojrzeniem, gdzie jest ta moc, być może gdzie, jak, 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 jak pozwalamy, żeby ona uciekała i jak możemy w najprostszych zupełnie e, codziennych sytuacjach, w rozmowach, nawet w decyzjach w, sam, w, sa, w samych sobie, e, w prostych zdaniach, w prostych myślach nawet, jak możemy tę moc, jak możemy pozbierać swoje wszystkie, ja sobie to tak wyobrażam, swoje zabaweczki do plecaczka i włożyć ten plecaczek mocy znowu na, na, na plecy swojej własnej mocy, a nie mieć porozrzucane te zabawki we wszystkich pokojach u wielu ludzi, bo oddawaliśmy ją nieroztropnie z różnych powodów, bo się baliśmy, bo coś tam chcieliśmy ugrać. W związku z czym tak, będzie to kanał o zarządzaniu plecaczkiem, o ekonomii mocy, którą mamy w tym plecaczku i będziemy sobie się, będziemy się temu przyglądać yy, poprzez różne opowieści, baśnie, archetypy w rzeczywistości, w nas samych i w, i w tym, co sobie opowiadamy o sobie samych. Zapraszam.